Hejka, hejka! Witamy się w kolejnym odcinku z naszą Sofii. Tutaj Sofii jeszcze śpi, ale dzisiaj nie popełnimy tego błędu, żeby się spóźnić. Wstajemy wcześniej, patrz tak, żeby o 3:00 ją wstała. Trzeba się ogarnąć do pracy. Sofii musi dać się wszystko normalnie. Powinniśmy też rozwijać miksologię. No, kup książki, nie kupimy książek, musimy pójść na pewno do biblioteki po południu. Chciałam też zarobić, bo mam ogólnie możliwość, a nie, to muszę na kompie chyba odpalić, ale ogólnie mam możliwość odpalenia nauki online, tylko potrzebujemy na to 150 simoleonów. I gdybym mogła jej odpalić, gdybym miała takie pieniążki, dobra, wstawaj już, ja będę gadała sobie w międzyczasie. Gdybym miała takie pieniążki, no to może byłabym w stanie ją uczyć w domu, nie trzeba by było jeździć do biblioteki, ale na ten moment nie ma takiej opcji. Dobra, trzeba zrobić coś. Zrobię już z gry, bo te piękne od Sewerinki jedzonka są tak drogie. A możesz zrobić porcję dla jednej osoby tostów z serem. Mam nadzieję, że nie spalisz mieszkania dzisiaj. Ale specjalnie Sofie wstała wcześniej, że na taki wypadek, żeby można było to jeszcze wyratować. Matko, bałem się tego. Mam nadzieję, że przyniesie te 80 z pracy. Może awans dostanie, ale nie mam miksologii rozwiniętej. Na pewno damy, że pracowała ciężko. No bo ocena pracy jest taka, o może dostanie awans. Jakby dostał awans, byłoby super. Jejciu, ale znużona. Boziu. Po treningu. I zaskoczę was, albo nie. Ale tak Sofie sobie myśli, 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 że może jednak się zgodzi na wyjście z Chase'em. Że nie potraktuje tego jako randkę, tylko po prostu jako takie spotkanie. No, chciał, nie chciał, nie zna okolicy. Nie wie, co może tutaj robić, gdzie może sobie pójść, co może tutaj robić, gdzie może sobie pójść, z kim by się mogła tutaj spotkać, nie zna ludzi. Jest trochę jakby odosobniona. Może jeździć jak najbardziej do dziewczyn, tam do pani Rich, ale no jeszcze trochę to... Trochę jest to daleko, nie ukrywajmy, a żeby dostać się na tamtą część, musiałabym mieć jakieś pieniążki, tak sobie dopowiedzmy, że no nie będzie szła jakieś, nie wiem, powiedzmy, że to jest 15-20 kilometrów na piechotę, żeby odwiedzić koleżanki. W sensie mogłaby, ale no to raczej nieopłacalne jest.
Więc Sophie tutaj musi się ogarnąć. Stwierdziła, że pójdzie na ten spacerek. Nie traktuję tego jako randkę, tylko bardziej jako spotkanie, że po prostu on jej pokaże okolice, tutaj się może poznają trochę lepiej, zawsze może będzie miała z kim wyjść tutaj po prostu ze swojego najbliższego otoczenia. Co, Sophie? Cieszysz się? Sophie jest taka podekscytowana, widać, że trochę jej się poprawił humor. Zaufanie do wszechświata, cecha ponadprzeciętna. O, dobra, Sophie idzie do pracy, więc widzimy się, jak tylko z niej wróci. Jej, mamy to, Sophie wróciła i dostaliśmy awans? Nie, ale mi się przykro zrobiło. Nie dostaliśmy awansu. O nie, trzeba pewnie będzie zrobić ten poziom miksologii. Mimo wszystko. Dobra, haftuj na podstawie wzoru, proste, małą obręcz. Dawaj, mam nadzieję, że coś na tym zarobisz, bo jak zmarnujemy pieniądze, to się wkurzę twoje ostatnie pieniążki. No. Że potem możesz zmienić strój. Sobie na ten codzienny. Albo nie na ten. Sobie zmień strój może na ten ładniejszy, skoro masz dzisiaj wyjść z swoim kolegą. O, proszę, Lea do nas dzwoni. Się przyśniła się stróż. Kosiarz ciągle spoglądał na swój tablet, a następnie na ciebie. Tak przynajmniej mi się wydawało. Chyba nie miał twarzy, nieważne. To nie ma znaczenia. Liczy się to, że nic mi nie będzie. Oj tam. Strasznie dużo jest tych powiadomień z tego dodatku Życie i Śmierć. Ja kupiłam go, bo był po prostu na dobrej promce i ten świat jest przepiękny. Chciałam sobie w tamtym świecie pograć. Więc no. No dawaj. Dawaj, bo to już jest 9:00. Chciałam, żebyś tak koło 15 wyszła z Chase'em, a tutaj jeszcze... Dobra. Sprawdźmy legendarny moment, za ile mogę to sprzedać. 71, ja pierdzielę, Sofii! Jeszcze na tym straciliśmy, ja nie mogę. Ja nie mogę, nieważne. Ja chyba to sprzedam jednak. Będziemy zarabiać. Idziemy do biblioteki. Na razie to jest jedna rzecz. Idziemy do biblioteki. Idziemy poczytać o miksologii, żeby się poduczyła trochę. I uzbierać hajs może na szkołę online, żeby nie trzeba było jeździć właśnie do tej biblioteki. Dobra, mamy to. Jesteśmy tutaj z naszą Sofią w bibliotece. I chodź, kochana, chodź sobie poczytasz o tej miksologii.
Czytaj, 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 miksologia. Tak, czytaj. Później sobie jeszcze jak zdążysz, to poczytasz o wytwarzaniu. Jedziemy na festiwal do miasta. Ja nie stać nas na takie rzeczy. A w salce dla dzieci sobie poczytasz. Matko, nie idziemy też do klubu. Lea! Pieniążki się skończyły szybciej niż można się było spodziewać tak naprawdę. Myślałam, że te simoleony na troszkę dłużej jej starczą, albo chociaż na tą maszynę do wytwarzania. A to surprise, nic takiego się nie dało. Chciałam też rozkminiać, czy może by jej nie kupił tej maszyny florystycznej, że może by jednak się zajmowała układaniem kompozycji z kwiatów, bo wiem, że to można za dobre pieniążki sprzedawać. W jednej z moich rozgrywek kiedyś tak robiłam.
Watanini Chaff.
Dobra, masz już większy poziom. Weź jeszcze czytaj o tym wytwarzaniu, bo chciałam, żebyś sobie podniosła trochę ten poziom. Ogrodnictwo, nie pieczenie, pisanie, nie. Właśnie układanie kompozycji kwiatowych, to też byś mogła spróbować poćwiczyć. Dawaj wytwarzanie jeszcze. Tak bym chciała, żeby do 15 sobie Sofii tutaj pobyła. A ty czemu nie czytasz? Gdzie jesteś? Czemu nie czytasz? Chodź. Czytaj. To po co ja ci to wybieram, jak ty nie chcesz czytać? No matko, Sofii. Przecież to dla twojego dobra. Chciałabym, żebyś się nauczyła coś robić. Żebyśmy miały pieniążki.
Lamina.
A ktoś stąd zabiera ją akurat, tak? A tu? Matko Boska. A nie ma. Ktoś zabrał sobie książkę o wytwarzaniu. No dobra. Tak, nie ma książki o wytwarzaniu, to jest tu gdzieś toaleta? Jest toaleta. Chodź sobie skorzystasz z toalety. I chyba się zbieramy.
Yafana? Sul Sul.
O, pani Rich. A nie możesz tu wejść, a tutaj możesz?
Nasa. Uh-huh.
Jezu. Tak, a tutaj możesz skorzystać. Jakie te Simsy są zbugowane, kto by pomyślał. Ta wspaniała, cudowna gra bez wad, jaka jest zbugowana.
Dobra, mamy sobie praktycznie 15. To będzie dobry moment. A czemu ty nie jesteś ubrana w to? Ja chciałam, żebyś ty... Chodź, powiedzmy, że zahaczymy o dom, żeby zajść po naszego Chase'a. Aż się zawiesiłam. Ty masz zmienić strój. Bo i ona się po prostu przebierze, żeby była w tym stroju, bo to tak bardziej elegancko by wypadało niż tak zwyczajnie na co dzień. I co? Zbieramy się, idziemy do parku, idziemy po Chase'a. Widzimy się na miejscu. I dobra, jesteśmy na miejscu. Patrzcie, jak Chase się odwalił. Normalnie nie w dresikach, tylko w dżiny. Gacie na wierzchu, ale to swoją drogą. Tutaj przyszli do parku, poszli sobie na spacerek ogólnie. A tak sobie dopowiadam, bo to jest wzdłuż tej samej rzeczki, że tutaj po prostu tam gdzieś jest ta najgorsza dzielnica jakby. Tutaj przyszli do parku, tą przy rzeczce, ją oprowadza. Simsy coś dzisiaj świrują, jak dużo obciążone są, bo to jest też mocno załadowany save na razie. A ostatnio komputer mi coś świruje, więc pewnie czeka mnie jakaś drobna zmiana. Ale zobaczymy. I co? Dobra. Chodźcie sobie, pójdźcie sobie na spacerek. Podejdźcie sobie tutaj razem. A ja was w sumie zapraszam na małą cutscenkę.
I knew I'd find you here. You always leave when you can't feel. You tell me to leave you alone, but I can't stay away. I know I should let you go, but there's something telling me no. I know I should let you be, but I keep on thinking of you and me, thinking of you and me. But I keep on thinking of you and me, thinking of you and me.
I dobra, my jesteśmy już po cutscence. Tutaj oni sobie gadają delikatnie i okazuje się, że Chase jednak nie jest wcale taki zły. I tutaj Sophie pomimo tego się zaczyna z nim dogadywać, aż nawet za bardzo.
Finaliba. Ravina Dolpha. Bibitab.
Czy wydaje mi się, że to i tak, no, Chase głównie na nią leci, ale Sophie też nie powiedziała nie, jak widzieliśmy na dzisiejszej cutscence, choć że była ona bez rozmowy, ale tutaj zaczęli trochę ze sobą rozmawiać, opowiadać o tym, co w życiu ich spotkało i się okazało, że się dogadują i być może coś nawet z tego będzie.
Skiz. Wesabu Ukinic. Kapow! Nurchel Karenzi. Beneath Nigla. Puma. Yeah, Nib. Oh, Adorna. Dosa. Oh.
Ale jeszcze się nie nakręcajmy, Sophie też się nie nakręca, ale
Chimaga. Sublur Ferretta. Gana Shuna. Thar Benib. Jessene Lanaga. Girby Rabaza.
po prostu jest tutaj, no, trochę zachwycona.
Shanisi Abimo. Finbayanafeb. Zana Hoi Tombra Abazirik. Oob, oob, oob. Quinoi Foibi Basu.
Tak, no, coś tutaj zaczyna powoli, powoli.
Kurent. Wabarani Zimze.
Wiesz, nikt nie mówi nie. Po prostu
Una. <laughs>
nie no, nie wyjawiaj zauroczenia. Tutaj nasi kochani sobie będą funkcjonować. Też chciałabym, żeby oni nie tylko na scence, ale i w grze mieli swój pierwszy pocałunek.
Snibara Watani. Karenzi. Huh.
Bardzo bym chciała, żeby tutaj w jej simologii się pojawiło ten pierwszy pocałunek, że jednak go ma, więc tutaj chwilę sobie posiedzimy, porozmawiamy.
Nimli. Kiyarba Uchima Tisima.
Ale widać, że chyba jednak coś tutaj jest na rzecz.
Naba Bonsa.
Patrzcie, on jest flirciarski.
Oh.
No, Sophie chyba mu się spodobała.
Gorba.
O nie, zestresowany jest, smutny.
Filan Tuya.
Jest zakłopotany. O matko, jakie emocje w nim są.
Siba.
Ojejciu.
Turfna. Zarzuya.
Bardzo flirciarski, kurczę. O, pojawił nam się pasek romantyczny. Ciekawe, czy będzie można... Nie, jeszcze nie. To jeszcze nie ten etap, ale matko.
Oh.
Hana.
<laughs>
Uh-huh.
Uroczy są trochę.
Yeah, Bimina.
Arbovinia Quar. Japan?
Nie no, nie wyjawiaj zauroczenia ani miłości żadnej, ale możemy zrobić pierwszy
Floopy. Oh, Bora.
Florida.
pocałunek. Dobra. Skupimy się na tym, żeby w grze był ten pierwszy pocałunek. Żeby to zatrybiło i zobaczymy, co dalej.
Gelma.
Fishing Roy Exum.
Ooh.
Dobra. Chciałabym na tym skończyć to dzisiejsze wyjście.
Nosha Sasorba.
Jest też już późno, bo się robi 18, więc na razie się to zapowiada dobrze.
Skins Shemay. Olbib Zavu. Sanush. Niborvyar Mornay. Sycophus.
Też wydaje mi się, że tempo jak na Sims nie jest takie złe, bo pamiętajmy, że
Banafoy Barkis.
Tanoba.
jest już środa.
Me.
W niedzielę będzie mijał przysłowiowy rok.
Ephedroy Finals.
W takim wypadku
Yeshona.
Ah.
zobaczymy, jak to będzie z nimi.
Ah, Abadola.
Będę zmienić sobie na chyba
Arbahegrada.
Nima.
7 dni pory roku. Wydaje mi się, że są za długo. Dobra, już jest po 18.
Oh, Stork.
Kończymy gadanki i spadamy do domku.
Oh, Being 11.
I dobra, wróciliśmy już do domu i wyskoczyło mi nowa cecha osobowości. Sofia czuje się ostatnio jako ekspertka do spraw flirtu. Być może w głębi jest prawdziwą romantyczką. Czy zaakceptować? Wydaje mi się, że tak, że to do Sofii pasuje jak najbardziej. Czemu ty się znowu przebrałaś? W ogóle mam nadzieję, że słyszycie poprawę trochę w dźwięku, bo miałam problemy z mikrofonem. Kiedyś miałam lepszy mikrofon, teraz już tak niekoniecznie. Tym lepszym zajął się mój piesek, jak był szczeniaczkiem i stwierdził, że kabelki to jest idealna rzecz do gryzienia. Więc dobry mikrofon poszedł papa. Mam taki trochę gorszy, ale walczę z tym dźwiękiem. Wiem, że ostatnie 3 odcinki to były takie o pod tym względem. Zdaję sobie z tego sprawę. Mam nadzieję, że ten jest lepszy. Tutaj już pobawiłam się dużo bardziej ustawieniami. I mam nadzieję, że naprawdę ten dźwięk będzie sporo lepszy, że tutaj nie będzie się mnie przyjemniej słuchało. Dobra. Wracamy do gierki. Dawaj, Sofii, zjedz sobie kolację. Swoimi 70 dolarami. Mamy ten drugi poziom miksologii i się zaliczamy do awansu. Mam nadzieję, że jutro Sofia, jak pójdzie do pracy, to już otrzyma ten awans, że no to już będą większe pieniążki i w ogóle. Czarno to widzę. W ich przypadku, tak szczerze wam powiem, w jej przypadku. I widzę te dziury na ścianie, ten brak pieniążków i to, że mamy już środę. Zostało jeszcze 4 dni.
Jak sobie tłumaczmy, że już nas niedługo mija rok, że już kilka miesięcy, a ona dalej bez hajsu. Normalnie czuję się, jakbym swoją historię <laughs> opowiadała. Nie no, ale mi nie jest tak źle. O, dobra, chodź się ogarniesz troszkę. Skorzystaj, zjadłaś sobie, skorzystaj. Nie masz tutaj właśnie za bardzo co robić. Wydaje mi się, że powinnaś sobie właśnie coś poczytać. Otwórzmy. Dobra. A skąd ty masz warzywa w wyposażeniu? Chodź, wrzucimy ci je do lodówki. Myślę, że ci się przydadzą. Jakiś korzeń taro. A. Fasolka. Jeśli słyszycie jakieś dziwne dźwięki, to na klatce schodowej. Mieszkanie w bloku be like. Ale nie, tylko u nas na klatce tak strasznie słychać te dźwięki. Dobra, mamy 19. Właśnie chciałam, żebyś sobie coś poczytała. W końcu wziąłam ci tą książkę do wyposażenia. Wziąłam. To dawaj, odpręż się i poczytasz sobie książkę. Myślę, że będzie to ok. Miło spędzony wieczór. Bez jakiegoś nakręcania się. A, czyli jednak nie będziesz się odprężać czytając książkę, tylko tak usiądziesz. No dobrze. Chciał, nie chciał, tutaj się no odprężysz. Jest wieczorek, zaraz pójdziemy spać. No i wydaje mi się, że to chyba wszystko w dzisiejszym odcinku, że będziemy się żegnać. Dawajcie znać, jak wam się podoba odcinek, czy właśnie jest lepiej z tym dźwiękiem. Ja jakieś dziwne dźwięki miałam na balkonie, ale to już swoją drogą. Mam nadzieję, że kot mnie nie zwiał. Mam siatkę na balkonie, ale jest sprytna, już dwa razy nam przeszła za siatkę. Zaraz to sprawdzę. Dobra, kończymy ten odcinek. Dawajcie znać, czy jest lepiej z dźwiękiem. Dawajcie znać, jak wam się podobało i czy historia, która się rozwija Sophie i Chase'a, też jest dla was interesująca. No i widzimy się w następnym odcinku, kochani. Pa!
In audio.